Witajcie widzowie, w tym odcinku ogramy sobie mapkę pod tytułem CRAFTINGOWE SZALEŃSTWO autorstwa Kasar oraz Pawcik. Ta mapka ma bodajże trzy części, to jest pierwsza z nich, więc szykuje się powiedzmy taki mały maraton z tych mapek. Jeszcze chyba bodajże, wydaje mi się, że znalazłem jedną mapkę, nie tych autorów, ale bardzo podobną, ale nie jestem pewny, więc bez zbędnego przedłużania zacznijmy sobie grać. Tu mamy jak grać. Mapka polega na tym, że mamy cztery jakby poziomy, na każdym jest, mamy coraz trudniejsze do craftowania itemy. I tak, mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Tu mamy start, tu mamy jakichś autorów i tutaj mamy ustawienia. Już wszystko sobie poustawiałem, więc możemy zaczynać. Oczywiście, jeśli film się spodoba, strzelcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę dla zasięgu. No to lecimy. Start, CRAFTINGOWE SZALEŃSTWO i mamy pierwszy poziom. Jakie tu są animacje? Przypomnę, że ta mapka jest na wersji 1.11.2 bodajże. Czyli to jest rok jakiś około 2017 mi się wydaje. Więc ciekawie się ta mapka zapowiada, jak na ten rok. Chcę craftować żelazny miecz. I oczywiście mamy tu czas, więc trzeba się streszczać trochę. Jeszcze jest ten stary system craftowania, w sensie nie ma tej książki tutaj, więc jest trudniej. I sprawdzanie. Dobrze. Więc lecimy dalej. Poziom drugi. Chcę craftować. Szafa grająca. Tak. Mam już trochę lipa, że trzeba czekać ten czas pozostały, ale to jest do przeżycia. Więc tu teraz mamy hopper, lej, jak to woli. Tak. Nie jest jakieś strasznie trudne. Jestem ciekawy, jak to będzie potem, jak to się rozkręci wszystko. Na razie idzie lightowo. Tu mamy poziom już czwarty. Biblioteczka. Tak. I tak. Dobrze. Mam jeszcze trochę trzeba czekać, trochę to przedłuży film. Nie wiem, co za bardzo mam tam mówić, więc może będę wam to po prostu wycinał, ten czas, który muszę czekać. Piston, zawsze mi zapomina, jak się robi. Chyba tak się robi. Chyba pierwsze redstone dołu, potem to tu. To mi się zawsze myli. Zaraz zobaczymy. Tak. Ale na styk. Dobrze, poziom szósty już. Observer. Jak to było? Na pewno było tak. Kwarc z przodu czy z tyłu? Też nie wiem. Dobra, tak. No i tyle. Ukończyliśmy kolejny poziom. I o, tu mamy dźwignię. Następny poziom. To jakaś kolejna animacja. To się odsuwa. Ten chyba możemy sobie już... Nie, jednak nie możemy przejść. Trzeba poczekać.
A tam jeszcze jakiś opis. Na tym poziomie będziesz musiał zrobić dwa itemy. Masz przeznaczone na 15 sekund, aby wykonać podane przedmioty. Itemy będą coraz trudniejsze. Czyli teraz muszę wykonać dwa przedmioty, przedtem był jeden. Kraty i kowadło. Kraty. To były chyba tak. Zgadza się. I kowadło. Tak. I jeszcze 7 sekund. Dobrze, mamy kolejny poziom, już poziom drugi. Dozownik i latarnia. Dozownik to jest to. Czyli tu jest tak, tak i tak. To i teraz latarnia. Nie wiem, tak się kraftowało. Nigdy w życiu tego nie kraftowałem. Tak? Nie. Tak? Ajej, nie wiem. Czy to ogarnąć, jak ja to kraftuję? Nie wiem. Tak? Jakoś? Tak? O tak, dobra. I teraz to już lightowo. Jest, jeszcze 4 sekundy. I lecimy kolejny poziom, poziom już trzeci. I co mamy skraftować? Detektor światła i blok dźwiękowy. Detektor światła było chyba tak. Ale te stare tekstury jeszcze takie dziwne są. Co tam było? Chyba blok dźwiękowy, tak? Tak, chyba. Dobrze. Stare tekstury są takie dziwne trochę się wydaje, to z perspektywy czasu. Komparator i przekaźnik. Tu przekaźnik. I komparator to było tak. I kolejny poziom, poziom już piąty. Stojak na zbroję oraz magiczna latarnia. O kurde. Stojak na zbroję. Nigdy nie pamiętam, jak się to kraftuje jakoś, tak? Nie, tak? Tak, dobra. I co to było? Beacon, beacon, szybko. Beacon. A, to tak nie działa, zapomniałem. Nie mogę shiftem przerzucać do craftingu. Dobra. Poziom szósty. TNT i zegar. Kurde, TNT jak się craftowało? Tak chyba. Takie to. I tak. Tak. I zegar. To było tak, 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 tak. No i dobrze widzowie, poziom skończony. I tu nam się powinna pojawić dźwignia. Tak jest, jest dźwignia. I jakaś kolejna animacja. Na tym poziomie dostajesz składniki, z których będziesz musiał zrobić konkretny przedmiot. Nie będziesz jednak wiedział, a czyli teraz muszę się domyśleć, co to będzie. Nie będzie podpowiedzi. Mam 10 sekund na to. Ok. Trzeci, pierwszy poziom. I co to może być? Kill off albo siekiera. Ale wydaje mi się, że kill off. A jak nie, to spróbujemy siekierę zaraz. A jednak widzowie, to był kill off. Więc dobra, lecimy dalej. Poziom drugi. Drabinka raczej, bo mamy 7 patyków. Dobra, tak jest, chodzi o drabinkę. Więc mamy poziom trzeci już. Tu, no to jest banalne. Ender chest.
Poziom czwarty już. Tu zaczep ta linkę. To jak to było? To było chyba tak. Zgadza się. Dobrze, to było to. Tu, o już tutaj, już poziom piąty, już szybko ta mapka idzie. Już prawie kończymy. O, to jest ten zaczep na linkę na pewno. Jak to było? Nie wiem, tak? Tak chyba. Tak. Dobrze. I ostatni poziom z poziomu przedostatniego. Enchant. Tak, tak. I tak. Jeszcze 3 sekundy. I wiecie, wtedy to mi już czytało, skończyłem poziom, a tam jeszcze musi sprawdzać, więc jakby to było tak trochę szybciej, jakby to po prostu samo wykrywało, kiedy poziom skończymy i wtedy by nam to dopiero już od razu teleportowało tutaj. A nie musielibyśmy wtedy tyle czekać, ale dobra, już nieważne. I ostatni poziom. Tu jeszcze jakieś animacje. Dobrze, na kolejny poziom. Na tym poziomie nie będziesz już craftingów. Twoim zadaniem będzie zapamiętanie itemów w odpowiednim miejscu. Masz 5 sekund, aby je zapamiętać, a następnie 10 sekund, aby je odtworzyć. Okej, czyli już nie ma craftingów, czyli teraz jest pamięciówka. No to pierwszy poziom, lecimy. Redstone, redstone, blok, blok, pochodnia. To raczej chill. Czyli tak, redstone, redstone, blok, blok, pochodnia. Coś się zadziało. 3 sekundy, 2, 1. Dobrze, tak, to było, dobrze zapamiętałem. Poziom drugi. Czerwony, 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 białe, pomarańczowy. Czyli tak, czerwony, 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 biały, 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 biały i pomarańczowy. Tak, czyli chyba jest. Tak, czyli jak jest dźwięk kowadła, znaczy, że jest dobrze. Schodek, deska, trawa, log, liście. Czyli tak, na pewno to była trawa. Tu log, liście, deski, schodek. Dobrze. Kolejny poziom, już poziom czwarty. Tak. Głowa, tak, logi, wełna, ryba, wełna. O kurde, tak, chyba. Tak. Tu głowa, tu wełna, wędka i... Nie, tak, tak. Dobrze. Mało brakło. Już poziom piąty, więc jeszcze jeden poziom, no i koniec mapki. Szybko poszło nawet. TNT, TNT. Ten Blaze'a. Proch, zapalniczka. Tak, tak chyba. Tak, tak. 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 Dobrze.
I widzowie, już ostatni poziom, poziom szósty. O kurde. Białe, białe, żółte, niebieskie. Nic nie zapamiętałem, widzowie. Tak chyba. Tak. Tak, o już może tak. I nie zdążyłem, jeszcze raz. Niebieskie, niebieskie, wiem, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze kombinowałem, dobra. Czy już chyba wiem, jak to zrobić? Czyli tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Dobrze. I ukończyłem poziom ekstremalny. To widzowie, to była szybka mapka. Gdzie? Co jest? Coś... A może to tak jeszcze nie koniec. Mamy jeszcze parkour. No to widzowie, lecimy parkour. Dobrze wiecie, że jestem nubkiem w parkura, ale może nie wydaje się takie strasznie trudne. To lecimy. Dobra, no to lecimy ten parkour. Tak, tak. Ajaj, widzowie. Dawno się nie skakało. Tak, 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 tak. Spawn point. Aha. To niezły trolek. Lecimy dalej. Na szczęście był spawn point. Serio? Znowu? Kolejny troll? No to nieźle. Nieźle się autor z nami bawi. Dobra, lecimy jeszcze raz. To było tu. On jest, a nie tu ten. Dobra. <laughs> To niezły troll. Co jest? Aha. No to nieźle się autor z nami bawi. Timeset 3000. Nie wiem, o co chodzi. Cyk i cyk. Serio? Ja mam tu jeszcze raz lecieć. To było tędy. Aj, widzowie. To się nieźle sobie autor z nami pogrywa. Tak, tak. Tak, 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 tak. Cyk. O, tak, tak, tak. O, ostatnia prosta. Żeby się nie wywalić. Dobra, nie zmieni się. Nie zmieniło się znowu. Co tu jest? Coś tu jest? Tyle chyba. Jakiś bloczek. Dobra, lecimy do góry. To już jest chyba tyle, widzowie. Tyle mapki. Tam chyba nie widzę nic tam u góry. To jest raczej już koniec. Więc dobra, dzięki wam, widzowie, za oglądanie. Mam nadzieję, że mapka wam się podobała. Jeśli tak, dajcie autorom Diaksa na stronie. I oczywiście dajcie suba z dzwoneczkiem. Coś tu się otworzyło. Lajka dla zasięgów. Coś tu jeszcze jest? Dobra, jakieś dedykacje, dobra, nieważne. No to nara.